Cześć, tu Piotrek. Witam Cię na moim vlogu. Jest sobota, południe, samo południe. Zaczynamy. Dzisiaj chciałem Ci opowiedzieć o takich miejscach, w których ludzie żyją bardzo długo. Takie miejsca zostały zbadane przez naukowców i zostały nazwane niebieskimi strefami. W tych strefach ludzie żyją bardzo długo, średnia wieku jest dosyć wysoka i nie dziwi fakt napotkania osoby, która ma więcej niż 100 lat. Jest tych miejsc kilka na świecie. Głównie koncentrują się one wokoło zwrotnika, czyli takie bardziej przyjazne człowiekowi, cieplejsze, można powiedzieć, klimaty. Można wymienić 5 takich głównych miejsc. To jest w rejonie Morza Śródziemnego Ikaria grecka, włoska Sardynia, później dalej idąc na Daleki Wschód japońska Okinawa, no i w rejonie Stanów Ameryki Północnej, Ameryki Południowej to jest Nicoya, tak się chyba to miasto nazywa. To jest półwysep Nicoya w Kostaryce i Loma Linda w stanie Kalifornia w Stanach Zjednoczonych. Co takiego ci ludzie robią, że dożywają tak sędziwego wieku? No przede wszystkim zdrowo się odżywiają, jedzą proste, nieprzetworzone rzeczy, często z własnych upraw, które dostarczają im wielu składników odżywczych, wiele witamin. Tutaj ta dieta nie jest taka sama we wszystkich tych miejscach. W rejonie Morza Śródziemnego ludzie jedzą na przykład więcej sera koziego, czy więcej rzeczy takich jak oliwki, warzywa takie, które występują w Europie. Natomiast na przykład w Kostaryce jedzą też bardzo dużo owoców, których z kolei nie ma tak dużo w Europie czy na japońskiej Okinawie. <clears throat> Natomiast, no tak jak wspomniałem, jedzenie jest proste, nieprzetworzone, czyste i też mieszkańcy podkreślają często fakt poszczenia. Post co jakiś czas pomaga nam oczyścić organizm i jest korzystny dla zdrowia. Kolejną rzeczą jest ruch. Częste przebywanie na słońcu, co wiąże się z dużą dawką witaminy D.
I też ten ruch, należy podkreślić, że ten ruch to nie jest to, co my myślimy, co uważamy za ruch, czyli jakieś bieganie, jakieś ćwiczenia, tylko po prostu zwykłe aktywności w ciągu dnia, jakieś spacery, czy praca, spokojna praca w ogródku, też na wyspach greckich czy włoskich pasterze na przykład bardzo długo żyją, ponieważ oni cały dzień są w ruchu. Nie jest to jakiś wytężony ruch, natomiast na tyle intensywny, żeby pozwolić im żyć, cieszyć się długim zdrowiem, dobrym zdrowiem. Kolejną rzeczą jest duchowość. W większości tych stref bardzo mocno uduchowieni są ci mieszkańcy, bardzo religijni, dużą wagę przywiązują do cotygodniowych nabożeństw, do kontaktu z Bogiem, jakikolwiek by on nie był, bo tutaj mamy też różne wyznania, nie łączy tych ludzi jedno wyznanie. Ciekawostką jest tutaj miasto Loma Linda w Kalifornii, ponieważ no, ono jest bardzo blisko cywilizacji, ale tam bodajże adwentyści dnia siódmego, to chyba ta religia, wśród tej religii żyje bardzo dużo stulatków, ponieważ u podstaw tej religii jest dbanie o zdrowie i zdrowe odżywianie się. Dlatego są oni tacy wyjątkowi, dlatego uważają na to, co jedzą i często również poszczą. Co cechuje tych ludzi też, to duży kontakt ze społeczeństwem, ze społecznością, w której mieszkają, z rodziną. W wielu tych kulturach ludzie, im starsza jest osoba, tym większym szacunkiem cieszy się w społeczeństwie. Także no, ci ludzie mają łatwiej, że tak powiem, żeby żyć w takim wieku, dożyć takiego wieku. Natomiast też istotne jest to, żeby spotykać się czy to z rodziną, czy ze znajomymi, posiedzieć, pośmiać się. Tutaj też to poczucie humoru często się przewija w opisie tych niebieskich stref. Jeżeli interesuje Cię ten temat i chciałbyś dowiedzieć się czegoś więcej o tych strefach, to jest wiele publikacji na internecie. Ja załączę pod spodem tego wideo link do bloga, z którego dowiedziałem się o takich strefach. Na tym poście jest też link do książki, która opisuje te niebieskie strefy. Natomiast można znaleźć wiele pozycji na ten temat.
i dowiedzieć się dużo ciekawych rzeczy, w jaki sposób te społeczności, ci ludzie żyjący w tych społecznościach osiągają w tak dobrym zdrowiu, przy tak wysokiej jakości życia, takiego sędziwego wieku. To tyle na dzisiaj. Dziękuję Ci za uwagę. Do zobaczenia jutro. Cześć.